Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich widzów, subskrybentów w ten słoneczny dzień. Dzisiaj kolejny odcinek techniczny, mianowicie opowiem o kultowym silniku dwa i pół T D I V sześć, <clears throat> czyli silniku zaprezentowanym w dziewięćdziesiątym siódmym roku, produkowany czy montowany w samochodach aż do dwa tysiące dziesiątego. Silnik znany, ale głównie ze swoich, powiedzmy, wad. Dlatego zdecydowałem się opowiedzieć, bo jest to dosyć popularny silnik <clears throat> w samochodach z tamtego okresu produkcji, właśnie szczególnie w modelach Audi A cztery czy A sześć. Tutaj ten silnik, y, dosyć często <clears throat> był montowany. <clears throat> Co tutaj można powiedzieć o samym silniku? Silnik był oferowany w kilku wariantach, y, mocy. Tak naprawdę tutaj ta moc była w zależności od oznaczenia silnika od stu pięćdziesięciu poprzez sto pięćdziesiąt pięć, sto sześćdziesiąt trzy, aż do stu osiemdziesięciu koni mechanicznych. Silnik był montowany w takich samochodach jak wspomniany już wcześniej Audi A cztery, Audi A sześć czy Audi A osiem nawet, Volkswagen Passat czy nawet Skoda Superb. Tutaj warto <clears throat> za-, powiedzieć, że <clears throat> jednostka ta, gdy debiutowała, była dosyć nowoczesna, turbosprężarka o zmiennej geometrii, bezpośredni wtrysk paliwa. Także to powodowało, że dynamika, szczególnie w najmocniejszych wersjach, nie powinna, yy, zadziwiać, powiedzmy, użytkowników. Co do samego silnika i specyfikacji, no, układ wtryskowy marki Bosch. Yy, tutaj była pompa rozdzielaczowa, elektronicznie sterowana. Ciśnienie wtrysku do stu pięćdziesięciu megapaskali. Yy, układ V sześć, czyli tłoki, cylindry pod kątem dziewięćdziesiąt stopni, yy, wałek wyrównoważający, yy, napędzany łańcuchem, tym samym co pompa olejowa. <clears throat> Tutaj taka ciekawostka, że sam rozrząd jest napędzany kilkoma paskami. Jest to dosyć skomplikowana konstrukcja, także pompa wtryskowa jest napędzana, także tutaj do wymiany rozrządu mogłoby się zdawać, nie, zresztą w niektórych art-, <clears throat> artykułach można przeczytać, że rozrząd był łańcuchem napędzany. Niestety nie jest to prawda, tutaj łańcuch jest Łańcuch napędza, wałek wyrównoważający i pompę olejową. Niestety to powoduje, że to także powoduje z czasem kłopoty. Szczególnie po przebiegu właśnie sto pięćdziesiąt dwieście tysięcy, a większość tych aut już takie przebiegi ma już dawno za sobą. Dużo wad ujawniło się właśnie po większych przebiegach. Co do samych wad, to tutaj niestety często zdarzały się usterki pompy paliwa, elektronika nadzorująca tą pompę, elektrozawory od dawek paliwa, pompa rozdzielaczowa. Także tutaj dosyć wrażliwa na zanieczyszczenia w paliwie, w oleju napędowym. Często także ulegała uszkodzeniom. Dodatkowo problemy z odpowietrzeniem. Silnik został zmodernizowany po latach dwa tysiące dwa tysiące jeden, czyli jeżeli ktoś szuka, powinien wybierać jak najmłodsze egzemplarze, ale znacząco konstrukcja silnika została to samo, poprawiono pompę paliwową tylko. Niestety nadal występował chyba największa usterka tego silnika, czyli z układem rozrządu. Znany problem wałków rozrządu, hydropopychaczy. Silnik się zacierał po prostu, panewki tych wałków rozrządu, krzywki się wycierały, problemy z odpaleniem silnika, z utrzymaniem mocy, to wszystko powodowało, że także silnik przez, powiedzmy, użytkownika, który nie zdawał sobie sprawy z tej wady czy z, z takiej usterki, powodował, że silnik mógł się nawet zatrzeć w końcowym etapie. Z czasem konstrukcja została przekonstruowana, aczkolwiek te najnowsze silniki także mają problem, że krzywki wałka rozrządu <clears throat> zaczęły pękać, przestał się materiał wycierać, czyli coś tam, coś tam jest ciągle w tym silniku do końca jego produkcji było tak naprawdę wady. Zresztą wałki rozrządu i ogólnie yy, krzywki hydropopychaczy to chyba wszyscy w tym silniku znają, że jest problem. Także tutaj z tego, co się orientowałem, to na Allegro można znaleźć już zestawy, nie są, nie są drogie te zestawy. Czy to są wałki nowe, czy po regeneracji jakiejś, w każdym razie około dwa tysiące kosztuje komplet. Dwóch do trzech tysięcy bodajże, z tego co patrzyłem od, odnośnie. No ale tutaj robocizna także powoduje to, że naprawa takiego silnika w starym aucie jest praktycznie nieopłacalna.
Co do yy, silników, niektóre wersje tego silnika miały mniejszy problem z wałkami, szczególnie najmocniejsze te wersje o mocy sto osiemdziesiąt koni, aczkolwiek yy, większość silników niestety mają już przebiegi powyżej trzystu tysięcy i tutaj te problemy, jeżeli ktoś już te, nie naprawiał tego, to musi się liczyć z tym, że yy, także będzie miał prędzej czy później problem. Aczkolwiek nawet najmłodsze egzemplarze, choćby z dwa tysiące siódmego roku, także mają problemy z tymi wałkami, czyli to też nie do końca zostało poprawione. Co do innych takich usterek, no tutaj musimy zdawać sobie sprawę, że problem ze smarowaniem, problem z pompą olejową, z odpowietrzeniem, z odmą, awarię napędu pompy olejowej, czyli, czyli tego łańcucha, który napędza pompę i wałek wyrównoważający, to także powoduje, że niestety, ale kolejne usterki. Z ciekawostek to blok silnika jest z żeliwa, miska olejowa, głowice są ze stopów aluminium, także, także dosyć ciekawa konstrukcja. Problem dodatkowo generuje to, że ten silnik był w dużej ilości egzemplarzy łączony z automatycznymi skrzyniami biegów, które także powodują to, że niestety podnoszą w momencie awarii jakiejś podnoszą także koszty eksploatacji takiego samochodu, czyli dwa i pół V sześć T D I z, złączone z automatem, powiedzmy po przebiegu trzystu tysięcy kilometrów, to tutaj można popłynąć tak naprawdę nawet w okolice powyżej dziesięciu tysięcy złotych. Jeżeli ktoś będzie chciał naprawiać to wszystko, to, to i więcej, bo automat sześć do ośmiu tysięcy, yy, silnik, żeby usprawnić wałki, to także od czterech do sześciu tysięcy. I jeszcze jeżeli dojdzie nam wymiana rozrządu, to wszystko powoduje, że serwis, powiedzmy, początkowy takiego silnika może przekroczyć nawet dziesięć tysięcy złotych. Także w starych samochodach nie jest to mało. Co do, co do takich y, jeszcze spraw <clears throat> odnośnie, co do spalania, no tutaj to spalanie nie jest małe, pamiętajmy, silnik V sześć, średnie spalanie od ośmiu litrów, powinniśmy liczyć mniej więcej. Na trasie może zejdziemy niżej, w mieście powyżej dziesięciu litrów nawet.
Także tutaj musimy zwrócić na to uwagę, że nie jest to zbyt ekonomiczny silnik. <clears throat> Aczkolwiek tutaj trzeba przyznać też trochę racji, dlatego że dużo aut z tymi silnikami ma liczniki też pocofane, powiedzmy sprowadzane, także rzeczywisty przebieg na tym silniku, także to nie jest do końca tak, że ten silnik nie wytrzymuje tam przebiegów. Silniki są oczywiście, także i sil-, ten silnik jest dosyć wytrzymały, tak jak wszystkie silniki T D I, ale pamiętajmy o tym, że jakieś niedopracowania materiału czy powodują, że sporo tych usterek niestety takich, powiedzmy, często powtarzających się jest i musimy zwrócić na to uwagę przy zakupie auta z tym silnikiem. Także jeżeli ktoś szuka takiego samochodu z tym silnikiem, powinien kupować raczej egzemplarze z końcowych lat produkcji, w mocniejszych wersjach, które są podobno bardziej wytrzymałe. No i oczywiście wcześniej albo się zapytać właściciela, czy ma fakturę jakąś za naprawę tych wałków, czy hydropopychaczy, czy tam napędu, yy, choćby ten łańcuch, który napędza pompę olejową, czy to zostało przejrzane. Jeżeli nie, no to musimy się liczyć właśnie z oddaniem do warsztatu i niestety naprawą, która nie będzie tania. Także to by było na tyle odnośnie silnika dwa i pół T D I V sześć. Myślę, że w kolejnych odcinkach opowiem także o silniku choćby jeden cztery T D I, który nie był omawiany, czy dwa i pół T D I pięciocylindrowy rzędowy, który także jest kultowy w stajni Volkswagena. Także dziękuję za uwagę, pozdrawiam, do usłyszenia.